Otrzymałeś nowe zgłoszenie od sygnalisty? Odszyfruj je, aby zapoznać się z jego treścią. Wpisz hasło, które podałeś przy rejestracji. W tym miejscu możesz korespondować z sygnalistą, wpisz własną treść wiadomości albo użyj którąś z wiadomości systemowych. Wyślij wiadomość. Poniżej znajduje się historia konwersacji pomiędzy sygnalistą a odbiorcą zgłoszeń. Ten boks pozostanie pusty tak długo, aż sygnalista zapozna się z treścią wysłanej przez nas wiadomości. Do tego zgłoszenia możesz nadać dostęp innym użytkownikom. Wystarczy, że klikniesz w tym miejscu i zaznaczysz nadaj. Możesz także zablokować jakiegoś użytkownika, klikając zablokuj. Zmień etykietę tego zgłoszenia. Możesz wpisać dowolny opis tego zgłoszenia, na przykład skonsultuj z działem prawnym. To zgłoszenie możesz dodać także do innej zakładki, na przykład zakładki ważne, spam albo kiedy zakończysz procedowanie zgłoszenia do zakładki archiwum. W tym miejscu znajduje się historia zgłoszenia. Wiesz, kiedy, kto i co zrobił w ramach tego zgłoszenia. Możesz oczywiście pobrać wszystkie pliki na zewnątrz, na swoje urządzenie, klikając w tym miejscu oraz sporządzić protokół końcowy. Wpisz przedmiot naruszenia, podjęte działania następcze, efekt postępowania, rekomendacje, status wykonania rekomendacji oraz czy wykonano rekomendację. Jeżeli otrzymasz nową wiadomość w ramach tego zgłoszenia od sygnalisty, znajdziesz ją w zakładce Nowe wiadomości.